Hej kochani, tutaj Emcia, witam Was bardzo serdecznie na kanale Przyksiążki, a dzisiejszy odcinek to będzie wrap up marcowy, czyli czytelnicze podsumowanie marca. W marcu udało mi się przeczytać dziewięć książek. Jestem z siebie naprawdę bardzo zadowolona, ponieważ dużo z tych książek to były naprawdę grube tomiszcza. Natomiast nie pokażę Wam całego tego stosiku, tych wszystkich książek razem, ponieważ ten stosik jest naprawdę dosyć ciężki, naprawdę jest dosyć pokaźny, więc pewnie i tak by nie zmieścił się w kadrze. Będę Wam pokazywać te książki pojedynczo. A więc pierwszą książką, którą udało mi się w marcu przeczytać, było Uroczysko autorstwa Colleen Meloy. Książka ta mi się podobała, nie będę się tutaj już na temat tej książki za bardzo rozgadywać, ponieważ nagrałam już ponad dziesięciominutową recenzję właśnie na temat tej powieści, więc jeśli chciałbyś się dowiedzieć więcej na temat mojej opinii na, te, na temat tej książki, a jeszcze nie oglądałeś recenzji, no to link będzie oczywiście na górze i w opisie. No więc mówiąc skrótowo, książka mi się ostatecznie spodobała, mimo że było w niej wiele aspektów, które mi się nie podobały, no ale było też wiele rzeczy, które mi się podobały i myślę, że taką główną jakby rzeczą, e, dzięki której e, ta książka mi się ostatecznie spodobała, e, jest to, że ma ona naprawdę genialny, leśny klimat e, i też bardzo mi się podobały te takie e, mówiące e, i chodzące na dwóch łapach zwierzęta, na przykład kojoty, które tam występowały, czy też na przykład ptaki, które potrafiły mówić, e, więc to było naprawdę fajne. E, A więc przechodzimy już do kolejnej książki. A więc kolejną książką jest książka, o której Wam jeszcze nie mówiłam. E, I jest to Był sobie pies dwa autorstwa W. Bruce Camerona. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałam to nazwisko. E, I tak, książka mi się podobała, natomiast e, moim zdaniem mówi ona o dosyć ciężkich tematach, przynajmniej jak dla książki dla, dla młodzieży, ponieważ wydaje mi się, że jednak, że ta książka jest bardziej przeznaczona dla młodzieży, mimo że niby też mogą ją czytać dorośli, ponieważ na przykład wypożyczałam ją z biblioteki właśnie z działu dla dorosłych, natomiast wydaje mi się jednak, że ona jest przeznaczona bardziej dla młodzieży. E, a więc właśnie, mówi ona o dosyć ciężkich tematach, jak na książkę dla młodzieży, e, natomiast zdecydowanie warto ją przeczytać. A więc tak, główną bohaterką tej książki jest C J, która jest wnuczką Ethana, czyli właściciela naszego narratora, czyli właśnie pieska. Właśnie ten piesek miał już wiele wcieleń, ale w tym wcieleniu, w którym go na początku tej książki widzimy, ma on na imię Koleżka. I tutaj uwaga, spoiler, jeśli nie oglądałeś ani nie czytałeś pierwszej części Był sobie pies dwa, czyli Był sobie pies, no to przewij najlepiej ten fragment, to będzie dla, dla Ciebie spoiler. A więc tak, Ethan na początku tej książki umiera, właściwie jak, jak zaczynamy czytać tę książkę, to Ethan już nie żyje i zanim on umarł, przynajmniej o ile dobrze pamiętam, to powiedział właśnie koleżce, żeby on opiekował się jego wnuczką, czyli C J. No i koleżka stara się jak najlepiej wypełnić to zadanie. Na początku robi to tylko dlatego, że bardzo kochał Ethana i chciałby spełnić jakby jego życzenie, jego jakby ostatnią wolę, natomiast potem zaczyna bardzo lubić C J i już wie, że nawet jakby Ethan go o to nie poprosił, to i tak by przy niej został.
ponieważ bardzo, bardzo ją pokochał. No i oczywiście piesek odradza się w wielu różnych wcieleniach, natomiast za każdym razem wraca do C J i za każdym razem stara się chronić. No i tak, C J jest takim, powiedziałabym, chodzącym <laughs> problemem, jeśli można tak nazwać, ponieważ ona ma całą masę problemów. Ona ma problemy od zaburzeń odżywiania, po problemy w domu, po problemy w szkole, problemy ze swoimi znajomymi, z chłopakiem i tak dalej, więc ona po prostu ma całą masę problemów. Nie wydaje mi się, żeby w realnym życiu e, można było mieć aż tak, taką całą masę różnorodnych kłopotów. E, natomiast wiem, dlaczego tutaj zostało tak zastosowane, żeby nam po prostu pokazać te wszystkie problemy, żeby nam to po prostu e, te wszystkie problemy tego współczesnego świata przedstawić, przynajmniej e, mi się tak wydaje. Więc rozumiem ten zabieg, natomiast e, nie wydaje mi się, żeby w realnym świecie ktoś mógł mieć aż tyle różnych problemów. E, no i ta książka mi się podobała, zdecydowanie warto ją przeczytać, natomiast nie jest to zdecydowanie taka lekka i przyjemna książka, którą siedziemy, w jeden wieczór przeczytamy. Jest to bardziej książka taka właśnie ciężka, taka skłaniająca do refleksji, e, która po prostu, e, no właśnie mówi nam o tych problemach, natomiast po prostu jest to historia <laughs> ciężka, nie wiem, co mogłabym więcej o niej powiedzieć, natomiast zdecydowanie warto ją przeczytać, ponieważ jest fajna i też nie jest aż taka ciężka, jak mogłaby być, ponieważ e, właśnie narratorem tej książki jest pies, więc on jakoś tak e, zawsze zabawnie, śmiesznie opowiada, więc e, no dzięki temu ta książka nie jest aż taka ciężka właśnie, jak mogłaby być. E, ogólnie podsumowując, książkę polecam, zdecydowanie warto ją przeczytać. E, Okej, a więc przechodzę już do kolejnej książki i kolejną książką jest e, chyba raz, dwa, trzy, e, jedenasty tom Magicznego Drzewa e, pod tytułem Pióro T-Rexa autorstwa Andrzeja Maleszki. E, ja właściwie serię Magiczne Drzewo czytam od kiedy nauczyłam się czytać. Znaczy nie była to pie-, jakaś pierwsza seria, którą przeczytałam, natomiast jedna z pierwszych. E, więc no ja już tą serię właściwie czytam kilka lat. E, I tak, ja przeczytałam do tej pory e, osiem tomów, miałam przeczytane. E, przeczytałam wszystkie osiem tomów oprócz tomu szóstego, nie wiem dlaczego, tomu szóstego nie przeczytałam, ale ogólnie poza tomem szóstym wszystkie osiem tomów przeczytałam. Natomiast potem jakoś e, przestałam się interesować tą serią i nie czytałam tomu dziewiątego i dziesiątego, no i właśnie przeczytałam ten jedenasty. E, I muszę powiedzieć, że e, seria Magiczne Drzewo jest po prostu przeznaczona dla wszystkich. Moim zdaniem w każdym wieku, ponieważ e, mimo że już nie jestem, nie mam, e, nie mam tych siedmiu czy ośmiu lat e, i po prostu ta seria nie jest już za bardzo też dla mnie przeznaczona, to jednak i tak dobrze się bawiłam czytając nią, e, ponieważ e, ta książ-, e, te wszystkie książki w tej serii mają naprawdę e, niesamowicie właśnie wciągającą akcję, wartką akcję. E, I też bardzo mi się podoba w nich to, że mają takie piękne tutaj e, właśnie fotosy, tutaj są te takie piękne zdjęcia e, i to jest coś naprawdę genialnie urozmaicającego całą tą historię. I też to, co mi się najbardziej podoba w serii Magiczne Drzewo, czyli to, że właśnie te dzieci, one się zachowują w tych sytuacjach, w których się znajdują. Na przykład jak w tym tomie się znalazły w świecie dinozaurów, w tej erze dinozaurów, jakby przeniosły się w czasie, to te dzieci się zachowują tak, jakby dziecko się zachowywało, gdyby się w takiej sytuacji znalazło. Oczywiście wiadomo, że ta sytuacja jest totalnie nierealna, ale tak by pra- prawdopodobnie właśnie dzieci się zachowały, gdyby się w takiej sytuacji znalazły, więc to mi się najbardziej podoba właśnie w serii Magiczne Drzewo, że jest ona po prostu e, realistyczna na tyle, na ile może być realistyczna książka fantastyczna, e, więc ja zdecydowanie tą serię polecam e, po prostu dla osób w każdym wieku, bo ja tą książkę i czytałam, jak miałam tam siedem osiem lat e, i teraz ją czytam, kiedy już jestem dużo starsza e, i dalej mi się podoba, więc jest zdecydowanie seria przeznaczona dla osób w każdym wieku. Przynajmniej tak mi się wydaje. Okej, a więc teraz przejdę do kolejnej książki. E, I to jest książka, o której też już nagrywałam dla Was recenzję, czyli Mango, nie mów nikomu autorstwa Wendy Mass. No cóż, ta książka jest po prostu nijaka, nie spodobała mi się jakoś szczególnie. Owszem, przyjemnie i szybko się czytało, natomiast była to po prostu książka nijaka i totalnie niepotrzebna w moim życiu. E, ja tutaj już nie będę się na temat tej książki rozgadywać, e, ponieważ nagrywałam, tak jak już mówiłam wcześniej, recenzję, więc link będzie oczywiście na górze, no i w opisie. E, I już e, zostawiając tę książkę, przechodzę do następnej. E, a kolejnymi książkami, może już wezmę od razu te dwie, są dwa tomy serii Spirit Animals. Oczywiście serii Spirit Animals nie może zabraknąć w żadnym moim czytelniczym miesiącu. No ta seria jest po prostu zawsze obecna w moim życiu, od kiedy ją odkryłam. A więc właśnie w marcu przeczytałam tom szósty Wzlot i Upadek autorstwa Eliot Schrefer, chyba, chyba tak to się czyta. I tom siódmy pod tytułem Wszechdrzewo autorstwa Mary Lou. Tu przynajmniej jest łatwe nazwisko do przeczytania. I właśnie tym samym skończyłam czytać tą pierwszą serię Spirit Animals i mogę się zabrać za drugą, która już czeka tam na mojej półce, czyli za serię Spirit Animals Upadek Bestii. I czuję się, czuję się z tym dziwnie, że ja już tą serię skończyłam, ponieważ od kiedy ja tą serię właśnie odkryłam, od kiedy zaczęłam ją czytać, czyli to chyba było kiedy w grudniu albo w listopadzie. Natomiast no, czytałam właśnie przez te e, wiele, wiele miesięcy e, właśnie tą serię i w końcu teraz w marcu udało mi się ją skończyć. E, no i co? Jeśli chodzi o zakończenie tej serii, bo to pewnie Was najbardziej interesuje, e, to zdecydowanie się nie rozczarowałam. E, moim zdaniem zakończenie było całkiem e, w porządku, było ok. E, nie mam nic do tego zakończenia, nawet przyznam, że się na e, końcu trochę wzruszyłam, więc to zakończenie było zdecydowanie e, trafione. E, Natomiast jest jedna rzecz, która mi się nie podobała w siódmym tomie, a mianowicie to, że bohaterowie wyruszyli na wyprawę, która mogła się skończyć e, i ich śmiercią, i śmiercią ich zwierzoduchów. E, I właściwie wyruszyli na tą wyprawę, chociaż nie do końca wiedzieli, czy ta wyprawa nawet ma sens, ponieważ e, oni wyruszyli na tą wyprawę z powodu e, wizji, jaką zobaczył Connor, czyli właśnie jeden z głównych bohaterów. I oni właśnie na tej podstawie tej wizji, która nawet nie do końca wiadomo, czy dobrze ją zinterpretowali, oni właśnie na podstawie tej wizji wyruszyli na misję, która mogła zabić ich i ich zwierzoduchy. Więc moim zdaniem właśnie tutaj było takie zbyt takie e, lekkomyślne położenie swojego życia na szali. E, tak to określę. Więc to mi się trochę nie podobało, ponieważ to było takie trochę właśnie bez sensu, że oni po prostu tak tam poszli na tą misję, tak właściwie bez żadnego przygotowania, nawet nie wiedzieli po prostu, czy ta misja ma sens. E, natomiast no nie będę się tego jakoś szczególnie czepiać, ponieważ e, ogólnie w tomie siódmym podobało mi się zakończenie właśnie. Uważam, że to było bardzo dobre zakończenie całej tej serii, więc no nie będę tam jakoś się szczególnie tego czepiać, natomiast chciałam tak o tym wspomnieć. I teraz przejdę do kolejnej książki, którą udało mi się w marcu przeczytać. I jest to Trzmielowiec autorstwa Vereny Reinhardt. E, ja recenzję tej książki już dla Was nagrałam, pojawi się ona w, prawdopodobnie w sobotę za tydzień. E, ja tutaj już też nie będę rozgadywać, ponieważ w tej recenzji dość obszernie się na temat tej książki wypowiedziałam. Natomiast powiem tutaj skrótowo, że mi się ta książka spodobała, e, ponieważ e, jakby świat fantastyczny w tej książce jest rządzony przez owady e, mówiące i dwa razy większe od normalnego człowieka owady, więc to jest moim zdaniem bardzo kreatywny i oryginalny pomysł na książkę e, i jest naprawdę całkiem dobrze zrealizowany. Owszem, było tam kilka takich dosyć poważnych błędów, na przykład brak e, logiki e, w kilku aspektach właśnie w tej książce, natomiast e, ogólnie całkiem to zostało dobrze napisane, całkiem to dobrze zostało właśnie ten pomysł zrealizowany, więc ogólnie książka mi się podobała. Ten świat owadów ma właśnie taki swój, e, też właśnie taki klimat, e, jak pewnie możecie zauważyć, ja właśnie bardzo lubię ten taki e, klimaty w tych książkach. Ta, ta książka ma właśnie taki e, też łąkowo-leśny taki klimat, więc e, to mi się najbardziej właśnie w tej książce spodobało i dlatego właśnie tą książkę mi się fajnie e, i miło czytało i dlatego właśnie mi się tak bardzo, myślę, spodobała. No, w sumie nie wiem, co mogłabym więcej powiedzieć. Czekajcie na recenzję, która pojawi się za tydzień, tam się więcej na temat tej książki wypowiem. I kolejną książką jest mój wielki zachwyt właśnie tego miesiąca, czyli Szczypta magii autorstwa Michelle Harrison. Ta książka była naprawdę genialna, ja bardzo, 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 bardzo ją dla Was polecam, ponieważ jest cudowna, naprawdę fenomenalna. Ma właśnie świetny ten taki element tego takiego trochę mroku, ale też tam właśnie mamy takie elementy tej magii i właśnie te wszystkie bohaterki, właśnie te trzy główne bohaterki też mi się bardzo podobały, akt też jest bardzo wartka. Natomiast jedyne moje zastrzeżenie to jest właśnie odnośnie tego wydania, ponieważ właśnie tutaj się to złotko całe odlepia z tego grzbietu, natomiast to jakby nie ma wpływu na historię, na tą właśnie opowieść zawartą w tej książce, więc no, historia, ta książka mi się naprawdę e, niesamowicie spodobała, więc koniecznie musicie ją przeczytać, bardzo, bardzo ją dla Was polecam. E, I ostatnią już książką, którą udało mi się... O Jezu, stosik mi tutaj zjechał e, tych książek, bo jest taki duży. E, a więc ostatnią książką, którą udało mi się przeczytać w marcu, e, jest Niedźwiedź i Słowik autorstwa Katariny Arden. I jak możecie, jak już pewnie wiecie, jeśli oglądaliście reading vlog, w którym właśnie czytałam Niedźwiedzia i Słowika, to pewnie wiecie, że ta książka niesamowicie mi się spodobała, ma naprawdę świetny klimat. Owszem, przez te pierwsze dwieście stron za bardzo nic się nie dzieje, natomiast potem już akcja się coraz, coraz bardziej rozkręca, jest już naprawdę fajnie. Zresztą ja też Wam mówiłam właśnie w tym reading vlogu, że, że, że to jest właśnie pierwszy tom właśnie trylogii chyba zimowej trylogii, jeśli dobrze e, kojarzę, więc tutaj moim zdaniem autorka mogła sobie pozwolić na takie dłuższe wprowadzenie, ponieważ e, myślę, że jeśli w kolejnych dwóch tomach właśnie nie ma tego długiego wprowadzenia, tylko od razu od początku książki jest akcja, e, to nie ma problemu. E, a więc ta książka mi się też bardzo, bardzo spodobała, tak samo zresztą jak Szczypta Magii, e, więc to są dwa takie moje największe zachwyty tego miesiąca. Nie mam właściwie się do czego przyczepić w tych książkach. No do Szczypty Magii tego wydania, ale to jakby nie ma absolutnie żadnego wpływu na historię. E, jeśli chodzi o Niedźwiedzia i Słowika, tutaj nawet do wydania się nie mogę przyczepić, ponieważ wydanie też jest prześliczne, okładka jest prześliczna. E, a więc to są właśnie moje dwa zachwyty tego miesiąca, e, książki, które przeczytałam właściwie pod koniec marca. E, no i to jest już właściwie e, koniec tego podsumowania. To są właśnie wszystkie książki, które udało mi się przeczytać. Może spróbuję tutaj Wam je pokazać. Mam nadzieję, że się nie rozwalą. O, tyle udało mi się przeczytać, a więc tutaj macie w całej okazałości wszystkie tomy. E, już to odłożę, ponieważ strasznie to jest ciężkie. E, Okej, a więc to już jest koniec tego odcinka. Jeśli filmik Ci się spodobał, to koniecznie zostaw łapkę w górę pod tym filmem i zasubskrybuj kanał na dole, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. E, no i zapraszam Was bardzo serdecznie na mój profil na lubimy czytać kropka p l oraz na mojego Instagrama. Wszystkie linki macie oczywiście w opisie. A ja już się z Wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!